Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na krótką podróż do Starego Testamentu, gdzie mądrość wieków kryje się w słowach, które mogą zainspirować nas do lepszego życia. W Księdze Przysłów, rozdział cztery, werset siedem, znajdujemy głęboką myśl. Mądrość jest najważniejszym dobrem. Zdobądź mądrość, a za wszystko, co posiadasz, daj za nią cenę. Ten cytat przypomina nam, jak kluczowa jest mądrość w naszym życiu. Nie chodzi tylko o wiedzę, ale o umiejętność podejmowania właściwych decyzji, zrozumienie siebie i świata. W erze informacji mądrość staje się kompasem, który prowadzi nas przez chaos. Czasami dajemy się zwieść powierzchownym wartościom, bogactwu czy chwilowym przyjemnościom. Tymczasem mądrość wymaga refleksji, wnikliwości i determinacji. Inwestowanie w nią to inwestycja w naszą przyszłość. Pamiętajmy, mądrość nie pochodzi z książek, a z doświadczeń. To zdolność dostrzegania głębszego sensu w sytuacjach życia codziennego. Dlatego warto ją pielęgnować, rozwijać i przeprowadzać refleksje. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie, aby zdobywać mądrość każdego dnia. Subskrybujcie nasz kanał i dołączcie do naszej społeczności. Do zobaczenia!